Hej, a z tej strony Alek, a to jest Five Nights at Freddy, znaczy nie do końca Five Nights at Freddy, to jest Freddy in... Freddy, to jest Freddy in Space dwa. <laughs> To jest Freddy in Space dwa. Okej, więc teraz trochę tłumaczenia. Generalnie ta gra była stworzona przez Scotta głównie po to, żeby na streamie Game Theory, na którym zbierali fundusze na walkę z rakiem dla szpitala Saint Jude i tak dalej. Ta gra była stworzona przez Scotta głównie po to, żeby oni tam w nią grali, odkryli jak najwięcej sekretów, zebrali jak najwięcej pieniędzy w grze i wtedy Scott taką ilość pieniędzy wpłaci na ten. Oczywiście, żeby to miało sens, ta zbiórka dalej jest organizowana, jeżeli chcecie się dołożyć, to dalej możecie, tam są jakieś nagrody do wygrania i tak dalej. Basically Scott wpłacił pięćset tysięcy dolarów za przejście tej gry. Ledwo, ledwo nie udało mi się tego przejść na streamie, bo oglądałem go całego. E, przeszli, przeszli to dopiero chwilę po streamie, ale Scott dotrzymał swojej obietnicy, z-, zrobił to, co, to, co, to, co miał zrobić i, i uzbierali łącznie ponad milion dolarów. To jest, to jest chore. W sensie nie jest to najlepszy sposób na rozpoczęcie filmu z gry, ale skoro sądzę, że będę tę grę przechodził stopniowo po kolei, to warto powiedzieć, dla, dlaczego ona została stworzona, dlaczego wygląda jak wygląda, dlaczego tam się zbiera pieniądze, pokonuje przeciwników takich jak... Zobaczycie, może nie będę wam spoilerował, bo ja widziałem tę grę. W sensie nie grałem w nią ani razu, ale widziałem, jak ona wyglądała na streamie, więc widziałem tam końcowe te sekrety, jak coś tam się robi, ale tego jest tyle, że dopóki nie zagra się samemu, to ledwo co to pamiętam. Także spróbuję ją przejść całą, zobaczymy, czy to w ogóle się spodoba. Mam nadzieję, że tak, w sensie, w sensie to wygląda jak Freddy in Space, to co mieliśmy przedtem. Czy to by czyniło tę grę? Teoretycznie FNAF pięćdziesiąt dziewięć? Zaraz, pięćdziesiąt dziewięć to było Puppets in Space. I don't know that. Dobra, wyjaśnione, po prostu lecimy z grą, bo tu jest jakaś cutscenka fabularna czy coś, let's go. Rok jest dwa tysiące osiemset trzydziesty siódmy i po siedmiomiesięcznej misji w otchłaniach głębokiego kosmosu Freddy Fazbear powraca do domu, do Lunar Base. Nie może doczekać się, żeby zobaczyć znowu swojego syna, rozkoszuje się swoim niealkoholowym napojem. Freddy Fazbear What? Opuścił bazę w trosce o swoich najbliższych przyjaciół i swoich walecznych kosmicznych wojowników, Bonnie, Chica, Foxy, no i Kukiełka. Nie wspominając o nowym state of the art robocie nazwanym LolzHax. LolzHax to było chyba jakieś alternatywne konto stworzone przez Scotta do, do, do trollowania czy coś. To gdzieś tam ma jakieś nawiązanie. LolzHax to w pełni zintegrowany z Lunar Base system. Mógł kontrolować wszystko i upewnić się, że jego syn jest bezpieczny. No a teraz czas na relaks. Chwila ciszy w kosmosie, no tak, no bo w próżni nie rozchodzi się przecież odgłos żaden. Uwaga, nadchodząca transmisja! Alert, alert! Tato pomocy! LolzHax przejął bazę! Zrobił pranie mózgu Bonniemu, Chice, Foxiemu i tej dziwnej kukiełce. I zrobił z nich potworów. A teraz odciął bazę. Przyszedłem na zewnątrz, żeby się pobawić, nawet pomimo tego, że kazałeś mi tego nie robić. I teraz jestem tutaj zamknięty. Moje powietrze się wkrótce skończy. Proszę, pospiesz się. Jeżeli zniszczysz te potwory, które LolHax stworzył, inni będą wolni i polecą z tobą, żeby mnie ocalić. Pospiesz się. Bzz.
<laughs> Nie marnuj swojego czasu, fatty fat. <laughs> To jest tak głupie. Mam to miejsce w, w pełni dla siebie i twoi głupi przyjaciele teraz pracują dla mnie. Co do twojego syna, on tylko stał mi na drodze. Będę spoglądał, jak będzie brał swój ostatni wdech. Radziłbym ci, żebyś trzymał się z daleka, ale jeżeli chcesz, możesz przyjść i zginąć razem z nim. Haha. Lolz hacks. Idę po ciebie. God damn it. Ja sądziłem, że ta gra będzie dużo mniejsza, że to będzie mały shit game, a z tego co widziałem, to jest naprawdę dość spora gra. Najwięcej muzyki od Le- Leona Lickina. Mam z tego takie, jak ja w to gram, mam totalnie vibe z FNAF Worlda i mam takie... Ja, ja tak prosiłem, żeby Scott zrobił FNAF Worlda dwójkę. Dalej liczę na to, że to zrobi. Ale goddammit, to! Ta gra jest zrobiona tak bardzo retro. S i Shift Slide Enter Confirm. Wybieraj się z sześciu postaci, kiedy są dostępne. Użyj Ctrl i Y, aby zmienić kontrolki. Będziemy grali na klawiaturze, to mi pasuje. Czyli którym się potwierdza? Tym się... Okej. Lunar Mines, pójdźmy po kolei. Difficulty jeden. Nie grałem w to.
Come in, Faz Squad. This is Fredbear at Faz Command. Commander Foxy was overseeing the lunar mines, and now I'm afraid he's under the control of Lolzhacks. We are detecting some sort of mechanical monstrosity deep in the mine. Be careful. Be sure to check for rocks that you can blast out of your way and use your slide ability to get through tight spaces. I'll check back soon. Fredbear out.
Okej, czyli trzeba... Próbuję się nauczyć w kontrolki tutaj, ale to jest dzikie. Dobra, mam tutaj, to może nie widzicie teraz, mogę wam pokazać na chwilę. Tutaj są, będą, będzie lista postaci wszystkich, ale myślę, że to jest rzecz, którą mogę najspokojniej zasłonić bez tego, żeby, wiecie, to jakoś przeszkadzało. I kontrolki są dzikie, ale skakanie shiftem. Dobra, więc ja mówię, oglądałem grę, że tak powiem, na, na etapie, kiedy już mieli wymaksowane postacie. Więc ciężko mi ogarnąć, co się działo, jak tam wszędzie były, były jakieś, wiecie, blasty dookoła. To tak samo jak w Isaacu, jak się zbierze tonę itemów, to cały ekran wybucha po prostu, nie? Te brimstone'y latają wszędzie, bomby się odbijają, ała, dostaję. Więc mam jakąś określoną ilość strzałów, na, a na dole widzę ten pasek, on ładuje tam to wszystko. Dobra, na razie pójdę ostrożniej trochę, bo nie wiem, czego mogę się spodziewać po tej grze. Więc tutaj są te kryształy, na dole po prawej widać, ile się zebrało e, tej, tej forsy. Pizza chyba leczy, z tego co pamiętam. Tak, leczy. Ale skakanie shiftem nie jest ani trochę wygodne, goddammit. Czemu, czemu spacją się tego nie robi? Tak czy inaczej zobaczymy, jak mi pójdzie. Wiem, że tu jest tona poukrywanych rzeczy. Scott zrobił tę grę tak, żeby poukrywać jak najwięcej tam, wiecie, sekretnych bossów, sekretnych rzeczy. Yy, różne postacie mają różne abilities, tak dalej. Yy, załóżmy, skaczą w, w różne sposoby, a co to jest? Dobra. Czemu mam tego cupcake'a? Nie wiem, co on robi.
Miałem się za tą grę zabrać dużo przedtem, odkrywać też sekrety razem z ludźmi, ale tak wyszło, że widzicie, dopiero ruszam tę grę kilka dni później. Wiem tutaj, że trzeba gdzieś strzelać w jakieś ściany, żeby otwierać tajemne przejścia czy coś. Że są ciemne figury na każdym z poziomów, takie niepasujące do reszty tła, które dają ci jakieś tam coiny. Postaramy się po prostu zebrać tu jak największy wynik, chyba na, tam największy. Ehm, to był ponad pięćset tysięcy dolarów. Nie wiem, mam, mam po prostu nadzieję, że będzie można w to sobie tak spokojnie pograć i potraktować to jako taką luźną serię typu FNAF World, bo naprawdę... Black Hole Launcher, to gdzieś widziałem, ale press... Okej. Dobra. A tam się gdzieś przechodzi, bo tam... Ej, tam... A, powinienem tam móc przejść, bo tam... A, aj, aj, ja bym potrzebował większego skoku, żeby tam się dostać. Prawdopodobnie. No nie da rady. O, da radę teraz. Teraz slide. Zarąbiście. Po prostu mam ochotę traktować tę grę trochę jak właśnie taki FNAF World, żeby się wyluzować i w to sobie pograć, bo FNAF World był trochę takim... Był trochę grą w tym podobnym stylu. Ale... Nie mogę znaleźć słów, nie jestem więc co chciałem... O, tu wiem, że jest tajemne przejście, bo tam nie da się przejść chyba na prawo, spróbujemy zresztą. Nie wiem, spróbujemy coś zrobić, ja stąd będę trochę wiedział, tak jak mówię, no bo oglądałem tego streama, nie? Ale... Mam nadzieję, że to nie będzie jakoś tak zbyt dużo. Dalej odkrywam część rzeczy, wiem tylko kim jest kilku, kilku z tych bossów, ale nie wszyscy. Znam wszystkie postacie, jakie są yy, sekretne, ale nie mam pojęcia, jak je zdobyć. I to jest, to jest posrane. Dlatego, skoro nie wiem tak wszystkiego, tylko wiem tylko trochę, to sądzę, że dalej mogę jakoś stąd tutaj się fajnie bawić, a nie wiecie, robić jakieś dzikie speedruny. Tylko to sterowanie, god damn it. No ale doskoczysz tam, czy... Nie za bardzo? Dobra, tu jest chyba... Tak, tu jest jeden z bossów. Na początku jest domyślny jeden boss, a potem jest jakiś sekretny po nim chyba, o ile dobrze rozumiem? Powinieneś posłuchać mojej rady i trzymać się z daleka w otchłani głębokiego kosmosu. Teraz zobacz, co zrobiłem z twoimi przyjaciółmi. Okej, więc to jest, to jest Foxy. Może jak go pokonam, to mi da po prostu Foxy'ego. Okej. Okay. O, shit. Nie wiem na jakie... Okej. Na jakiej zasadzie działa ta amunicja, że on to przeładowuje z czasem? Czy tam to jest taki cooldown, że się ochładza ta broń, czy coś takiego? Rocket Fox w ogóle. To nie do końca widać, kurczę, to nie ma gdzie postawić tej kamery, żeby to nie zasłaniało tak wszystkiego. O nie! Powinienem się schować, a nie na nawalać, prawda? Ej, zaraz mam jeszcze te. Mam e... czarne dziury, one też biją. To może uży... O, ale tu napierdziela!
A one się odnawiają z czasem, czy... Bo z tego co widzę, to nie do końca. Użyłem tylko trzy razy. Chyba tam po prostu je zebrałem kilka razy i tyle. No, ale Rocket Fox leży. Można tu wrócić? Nie można. Dobra, to idziemy dalej. W ogóle muzyka mi się tutaj tak podoba. To jest, to jest jak taka... To jest typowa gra, w którą grałbym, jakbym był małym dzieckiem. Taka, taki... Kojarzy mi się to z, z takich gier, w które ja grałem, jak byłem mniejszy, to było e, Happy Adventureland? Czy coś takiego? Happy Land Adventures, przepraszam. To było to z tym psem, co się tak gdzieś tam chodziło i skakało. To była fajna gra. Ja bym to kiedyś ograł, ale to się nie nadaje absolutnie na filmy, więc no. Myśmy to, pamiętam, często to było na szkolnych komputerach gdzieś tam na świetlicy czy czymś i w to często graliśmy. Nie wiem, dobrze wspominam tę grę i to jest właśnie też gra takiego stylu, że gdzieś tam właśnie... O kuźwa, o kuźwa, o nie! O no! One dropią pizzę, więc się nie boję tak bardzo, bo może jak zniszczę któryś z nich, to mi da zdrowie. Bo pizza najwyraźniej leczy. Yikes. Co to jest? Nie! Co to jest? Ale nie wiem, co mi to daje. A to mi zmienia jakoś strzały na chwilę. Zaraz zginę. And no shit. What? What? dwa H P. Okej. Więc to nie będzie łatwa gra. Dobra, dobra, okej, okej, okej. Żaden nie dropnął, nie dropnął pizzy. Żaden. Absolutnie żaden. What the hell? Jaki ty masz zasięg? Nie masz większego zasięgu? Nie. dwa H P. Jasna dupa. Lecz mnie. Jest dwanaście H P, okej. Tu się gdzieś skacze coś. Tam jest złoty mikrofon, jego trzeba zdobyć. To wiem, że jego się zdobywa po coś, ale nie do końca wiem po co. Nie wiem, czy chcę sprawdzać tam na dół, czy się zeskakuje. Daj mi pizzę. Fucking heal me! Tutaj coś było. Jest, dobra. Czyli tu trzeba przejść. No, a to jest chyba tylko jakiś kryształ, nie? To nie jest nic y, niesamowitego. Ale to sterowanie! Miesza mi w mózgu. Bo zawsze się skacze spacją. Dlaczego nie mogę skakać spacją? Nie. No jak ja mam go trafić? Nie mam jak go trafić. A może like this? O, prędzej. Daj mi pizzę. Jedną pizzę, ziom. Come on. To mnie też nie uleczyło. God damn it.
Nic mnie nie leczy tutaj. Co jest grane? No i... Mogę go strzelać przez ściany? What the hell? No i co mam, co, gdzie mam iść? Mogę iść tutaj na dół? Tam, yy, tutaj widzę jakieś... Nie! Ale zginę. Ale zginę. Ale zginę. Teraz tego gościa. Okej, okay, więc mogę go stąd dobić. Tu są trochę dziwne kolizje, ale okej. sześć H P! What the hell? Proszę, nie traf mnie. Dobra. Czyli teraz tak. Dostałem upgrade. Eee... Upgrade max life. All characters plus ten H P. Czyli wszystkie postacie dostają plus dziesięć, plus dziesięć H P. Eee, upgrade special damage. All characters plus one damage for special weapons. Eee, nie mam ich tych specjalnych teraz na razie. Upgrade drop luck. Zwiększymy sobie szczęście na dropy, tak sądzę, bo jakby na razie... Na razie ze zdrowiem daję radę. A chcę, chciałbym szybciej zdobyć lepsze upgrade'y, ma to sens? Więc zbiorę luck, przy czym nie wiem, luck jest zawsze statystyką, której się boję raczej w grach. Skąd ja mam takie strzały? A, bo mam nowy level na nim. Dobra, czyli on ma teraz lepsze strzały. Kozak. Przy okazji nowy level mnie odleczył, więc to jest super, dobra. To mnie odratowało i to strasznie. Chociaż dalej sterowanie jest tak dziwne. Czy ja mogę to przełączyć faktycznie na pada? Dzień dobry, proszę się wycofać. To jest mój teren. Moje królestwo. Uratuję mojego syna, stanę z nim na wielkiej skale i powiem mu: synu, to nasze królestwo. A widzisz to tam, to, a tato, a co to jest ta, ta, ta czarna, ten czarny, ciemny obszar tam na, na, na horyzoncie? To jest Bytom, synu, tam nie idziemy. <laughs> Tak, memy z, król, z Króla Lwa teraz cytuję i przekształcam na Freddy'ego Fazbendera. Sprawdzę, czy tu czegoś nie pominąłem po drodze. Bo tu jeszcze mogę iść. A jajks! Ja bym obczaił ten obszar najpierw. Nie za bardzo mam jak. Czy ja mam jak zrobić slajd w, w czasie skoku? O nie, te kontrolki. Nie mogę.
Nie mogę tego zrobić, nie mam jak. Czyli muszę się tam dostać w jakiś inny sposób najwyraźniej. God damn it. Którędy? Właśnie to jest też to, że tych, tych poziomów jest niby cztery. Jeszcze jest jakiś chyba ukryty jeden, nie jestem pewien. Em, dodatkowo tutaj się dostaje jakieś... Em, one są ogromne te poziomy w sensie, to, to jest też to. O, jest sklep, mamy dziewięć coinów, X można kupić, skill point. Gwiazdka to jest chwilowa nieśmiertelność, ale z tego chyba na razie nie chcę skorzystać. Dzięki Lolbit, bo to chyba jest Lolbit, nie? To wygląda jak Lolbit, okej. Tutaj też są jakieś takie tajemne przejścia. Tu bym, tu mogę przejść chyba. O, dokładnie. Tym slajdem można się tak dostawać w takie miejsca. Ale robi to więcej damage'u. Czuję, czuję różnicę. Podoba mi się. Tylko tutaj... To chyba będzie kolejny boss, prawda? Czy mi się wydaje? Jakiś klucz jest u góry. Meteor Rain. Czyli mogę użyć double... To są jakieś tymczasowe power-upy, których mogę wykorzystywać, nie? Ale chyba na razie nie chcę tego wykorzystywać. Dostałem klucz. Do czego to jest? Nie, nie chciałem... O nie, nie klikać W. Nie klikać W, bo zużyłem tylko pięć od razu, co? Czyli mam pięć użyć tego, teraz mam cztery mi zostały, no god damn it. Dobra, to lecimy tutaj, teraz mam jakiś klucz. Mam nadzieję, że wiem, co robię. Nie wiem. Wi- kojarzę, jak ta gra może działać, bo widziałem, jak działa na, na live streamie, ale absolutnie nie mam żadnej pewności. Czyli długie slajdy są też tutaj takie pożyteczne. Do dostania się do jakichś konkretnych miejscówek. God damn it. Ale mam naprawdę... Mam zajebiste flashbacki z FNAF Worlda. Ja chcę jeszcze raz taką grę. Please. W sensie, no bo uwielbiam yy, jakby gry od Scotta pod kontekstem FNAF. Ale w jakiś sposób te, które on robi, te, te takie, wiecie, shit game'y załóżmy, no nie shit game'y, takie shitpostowe trochę, nie? Właśnie typu FNAF World był trochę shitpostowy, tak sądzę. Albo po prostu inną formułą, którą chciał wykorzystać. O, tutaj mamy chyba klucz do wykorzystania. X D, a mogę zejść na dół? Nie dostanę się tam do góry, prawda? O nie! O nie, spaprałem! Trzeba było tam wejść.
No i teraz jest coraz niżej, nie chcę! Chcę tam wrócić! Będę musiał poziom jeszcze raz przechodzić, prawda? No to wygląda. God dang it. Postarajmy się poszukać tych jakichś rzeczy w ścianach. I chyba tu będzie kolejny ten secret boss, prawda? Żadne ściany tutaj się nie ruszają, nie można w nic strzelić. Tak, te drzwi zwiastują bossa zawsze. Elo, lolz hacks. A, on ucieka. Kto mnie zaatakuje? Fox Tank! No nie! A czyli muszę pokonać... Yy... Czy, czy dobrze rozumiem, że muszę pokonać yy, każdą z postaci dwa razy, tą normalną, normalnego bossa i specjalnego, żeby... To niech go żre. Okej, he's dead. No gdzie uciekasz? Typie. Dobra, he's dead. Bo musimy pokonać każdą z postaci dwa razy, żeby odblokować Foxy'ego, prawda? Ale dalej nie odblokowałem, więc... God dang it. Co tu się dzieje? Nie, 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 nie strzelaj, nie strzelaj! O, to jest chyba jakiś dalszy teren i ja chyba nie jestem na ten teren zbyt y, mocny. Spróbujmy przejść tutaj, bo... Tam nie przejdę. Stąd mogę tylko się wydostać skądś. I see. Nie, nie wołałem cię! No nie, hey, never mind, never mind. Nie, nie, nic Siri, nie chcę, nie, nie chcę. Dzięki. Ujej! Będę musiał się do tego poziomu wrócić i zebra- zebrać wszystko ostrożnie, bo chyba coś spaprałem. Nieważne. Po prostu przejdźmy dalej. Zobaczymy, jak daleko to, to idzie. Jojks, o ile przeżyję! I co, oni nie dostają od tego? Czemu to jest takie bullshitowe? Halo? Ładuj a ammo. Damy radę. Ziom. Okay, sześć zdrowia mi zabrali. Ostrożnie! Czułbym się lepiej, jakbym był na jakimś high grondo, żeby móc ich dosięgnąć. Teraz po prostu unikajmy damage'u od tych ognisk.
To dalej nie starczyło. Typie, daj mi pizzę. I need healing. No nie, healing! Nie damage! No podejdźcie, halo. Ja zastanawiam się, czy jest sens ich w ogóle strzelać, jak tak na to patrzę. Czy jeżeli stanę obok tego, to mnie będzie bić? Nie, ale podlecą tutaj, to będę miał wyższy... Ha, wyższe high grando. Ja wiem, że to się śmieją, bo technika Obi-Wana tak dalej, to over Anakin, ale to naprawdę trochę pomaga w tym wypadku. Bo nie mogę strzelać do góry, obviously. Może po prostu olejmy typa i biegnijmy. Nie! No osiemnaście H P! Proszę, nie! Coś dostałem. Rzucimy mu tą... O nie. Trafi go, czy nie? Dostanie. No co, nie zabiło go? Dostałem pizzę. Yo! Coś zrobiłem. A. Proszę, level up. Ile do następnego levelu? O nie! Mam dwieście sześćdziesiąt dziewięć na sześćset. Co ja muszę zrobić, żeby levelować? Co? Więcej tych yy, czarnych dziur dostaję. To to mi się może przydać. No, widzicie, z momentu, kiedy zapieprzałem przez tę grę, nagle teraz idziemy powolutko, bo powolutko, powolutku, nie umiem mówić, bo zostaję jak głupi. Zniszcz go! Zajebiście! Przeskocz? Dobrze. Mamy go. It's done. Shock Strike activates on hit. Czyli jeżeli dostanę, to, to coś tam... Oni też dostają, tak? Nie! A, uuu! Okej, to to jest to, dobra. Ale zastanawiam... No i to były właśnie te wybuchy, które zastanawiałem się, co one robią w grze. Nie chciałem tego kliknąć tak naprawdę, ale nieważne. Ah, ostrożnie. Nie doskoczę tam. A stąd mogę doskoczyć. Cupcake co robi? No do, zbieram tego cupcake'a i nie mam pojęcia, co on mi daje. Jest jakaś pizza, mogę się odleczyć. Kozak. I wróciłem do tego miejsca. Czyli to jest cały czas taka pętla chodzenia w tej z powrotem, ale wiem, że to gdzieś na końcu jest ten boss. Liczę, że do niego się dostanę i chociaż coś osiągniemy w tym jednym odcinku, bo to by było fajne.
Zgiń, zgiń, umrzyj! Ten cupcake mnie leczy po czasie. Okej, teraz widzę, że mi H P idzie do góry stopniowo. Co sekundę dostaję jeden H P. Ała, ała. Czyli ten cupcake mnie przez jakiś czas leczy. Okej, to, to jest super. Ale fajnie byłoby wiedzieć, co dany item robi. Chociaż to też jest tak w stylu takich starszych gier, żeby się domyślać, co dany item robi. Okej, dobra, to zróbmy tak. Jak on tu będzie leciał, dostanę czarną dziurę. Teraz. Jeden leży. He's dead. Odesłany. W nicość. Który teraz pragnie poznać mój gniew. Dobra, chyba ten. Niech będzie. Kolejny cupcake. Jestem ocalony. <laughs> Jestem ocalony. X D ocalony, totalnie. Dobra, bo ja się trochę serio złożyłem. Ale już jest lepiej. Jest, jest znacznie lepiej. Chyba to jest teraz bosik. Damy radę? O jajks, typie. O, tego wiem, to z nim mieli pro... Dobra, wiem, tu jest... Czy my chcemy tam pójść? Zależy... O nie, w złą stronę to puściłem. Muszę zniszczyć wszystkie części. Bo tu jest ukryty jeden boss, ten finalny, z którym nie mogli sobie poradzić. Um, chyba bym spróbował to zaaranżować, żeby go pokonać. Znaczy się, może nie pokonać, ale wam pokazać. Zobaczymy. Chyba uwolnię teraz Foxy'ego, bo jest w tej klatce u góry. Także sponio. Jeżeli ja go teraz uwolnię, to znaczy, że on mi się odblokuje i jak, jak nawet jak zginę, to nic nie stracę, prawda? Chociażbym odblokował zakończenie, może innym razem to zrobimy, bo i tak teraz zginę. Nie wiem, na ile to się zapisuje, mogę stać z tyłu, nieważne. Ale mamy bossa pokonanego. W sensie on teraz mało co robi, ale... No, mi się musi naładować moje ammo. <laughs> Awkward moment, jak on leży, nie może nic robić, a dalej jest boss music, nie? I teraz można otworzyć te drzwi po lewej i tam jest właśnie sekretny boss, ale tego pokonamy później, bo i tak teraz mnie y, zmiecie. Dobra, ej, ukończyliśmy jeden stage. Jest... <laughs> O, i ten teaser, który wszystkim zamącił w głowach. Wszyscy, Scott, what is this? <laughs> Nie jest źle, dobra. Okej. Mamy jeden poziom zrobiony i pokazuje nas, gdzie z każdego poziomu zrobiliśmy e, ile kasy. I myślę, że możemy ten poziom poprawić za jakiś czas. Tym bardziej, że mamy teraz drugą postać Foxy'ego. Dobra, piszcie, co sądzicie, bo ja wiem, to jest, to jest bardzo dzika gra, to jest bardzo dziwny let's play z tego, co, co będzie, tak sądzę. Czy ktoś jeszcze używa w ogóle słowa let's play? God damn it. Dobra, to tyle, dzięki za obejrzenie, piszcie, co uważacie, ja, na, ja prawdopodobnie nagram tego więcej, chcę tam grać całe, bo, bo mi się ta gra podoba, w sensie fajnie mi się w to gra. FNAF World vibes are good vibes, okej? Dobra, to tyle. Trzymajcie się. See ya.